Witam was, jestem BlaadeMasster i ze mną jest dziś Piniowski
Siema.
oraz Sawarax.
Siema.
Dobra, a to jest drugi odcinek z League of Legends. Ja dziś zagram Blitzem, którego tak średnio ogarniam. A Sawarax będzie moim AD carry, a Piniu gdzie idziesz? Ewelina? Mida, nie?
Mida.
No, no oni też robią bez dżungli. Kata będzie... Kata nie swoją kontrą przypadkiem.
Nie.
No to mi się... Dobra. Kata pójdzie najprawdopodobniej na mida, chociaż G też mógłby iść. No i patrz, dwie fortunki są. Dopiero zauważyłem. I Alistar na bota. Alici na topa, nie?
Prawdopodobnie.
No.
Alistar, Miss Fortune bot lane i Lee Sin top, Katarina mid.
No, tak to chyba będzie wyglądać.
Coś takiego będzie. Dobra, załadowało się.
No zaraz nas tutaj...
Lesi na komp.
Drewniak. 1/3 tego czasu, na który można by było poświęcić na grę. A ja wziąłem...
No, pewnie.
Fuck, ja myślałem, że nie wziąłem wyczerpania przez moment. <laughs> O, fajnie, fajnie, przy przełączeniu nie wywaliło mi nagrywania.
Dobra.
Nice. Wow.
Dobra, mniejsza o to.
Ej, ale wiecie co, ja supportami nie gram, dlatego będziecie musieli mi mówić, właśnie Piniu, musisz mi mówić builda.
Wszystko, co daje coś dla przeciwnika, to znaczy dla nas.
Witaj w Summoner's Rift.
Coś w tym stylu.
Nie, ale no wiesz, żebym to sensownie kupował, nie? No bo
Coś, co pomaga, nie? Na przykład coś, na przykład, że ci daje odporność na pancerz, na to, coś takiego, nie?
na start, no zobacz, na start wiedziałem. <coughs> Na start wiedziałem, co kupić.
Masz kilka takich tam itemków.
<coughs> Szkoda, że cię posłałem i wziąłem Blitza, bo tak to bym miał tego. Czekaj, postawię Warda od razu. Od razu postawiam.
Na razie nie, nie ma sensu.
Okej. Ej, chodź, chodź tego. Chodź, robimy akcję.
Bo nie mają dżunglera.
Stań tutaj, stań tutaj.
30 sekund do
Czekaj.
A, nie ma ich,
pojawienia się.
Nie siedzę.
dobra. O, nie, tylko nie lagi. Ej, spróbuję wyciągnąć któregoś.
Nie wiadomo, czy tam są. Rzuć Warda.
Szkoda Warda.
Tego polskiego.
Warda tutaj rzucę, żeby miał...
Tego darmowego
A oni nie mają dżungli, fuck, co ja gadam.
rzuć.
Moment. Ej!
Dobra, nie ma ich.
Bo mi zlagowało i ty żeś biegł. A dobra, Ward jest, to już jest.
Pojawiły się stwory.
A ten Ward jest kijowo ustawiony.
Są. Tak. Czasami mi Alistara nie przyciąga tak za bardzo, tylko...
Uważaj, Quasar, bo Alistar jest kontrą na ciebie.
O fuck. No nie wiedziałem.
A Alistar jest z Dariusem u was.
U nas?
A, ej, patrz, First Blood będzie chyba na... First Blood. Nie? Yes! A, wow. <coughs>
No mamy przewagę. Dobra, chodź.
Czemu? Aha, farmi się.
Wracamy.
Ej, ja mam lagi na razie, nie wiem czemu.
<clears throat> Lasitować.
Przed chwilą nie miałem. Ja nieraz hituję. Nie pamiętasz? Ale mam, ale się fiksy robią.
No ty nie, no ale ja.
Zaraz się ogarnie, czekaj, bo mam ping. Alistar. Wiesz, że ja nic nie złapię. <laughs> Przed chwilą nie miałem lagów wcale.
Oj.
Próba odnowienia. Miałem przez moment. Fuck, dlaczego? Okej, spada, jest dobrze. Może spadnie.
Kurde.
A może nie.
Ale myślałem, że lasita zrobię.
Malphite tu się czai. Co ja gadam? Alistar.
No i nie ma MF-ki. Gdzie on jest? On jest na górze, wow.
Na topie.
Ona jest na górze, no to kogo my mamy? Tak mówiłeś coś, że mamy... The fuck.
Lesi na FK. Chyba.
Kurde.
Chodź.
Spaliłem lasita.
Znaczy, bo ja mam teraz laga mam, wiesz, bo mi jakieś lagi weszły dziwne, bo od czasu...
Znowu. Sakra. Dobra, jest.
Ej, jesteś tu gdzieś? Bo ja mam laga.
Lesy.
Ja mam laga, jak cholera. Sorry ludzie, ale to się <laughs> powinno ogarnąć. Jest dobrze? Trzymam kciuki! 60 pinga. O, i super, i 900. Lee Sin jest już. Ty, my tego nie ugramy, jak ja będę miał taki ping. Pierdu. Poczekaj. Ja się wrócę do wieży i spróbuję ogarnąć coś, bo ja mam na drugim, na iPadzie jeszcze mam Skype'a, wiesz, tylko gdzie ja mam? Fuck, nie mam na dole. Nic nie zrobię. Nie ma co odchodzić tam.
Dobra.
<coughs> Ale to jest wkurzające, no przed chwilą ping idealny 20.
Zawsze tak z tą mam, jak gram.
To ty mi lagujesz zawsze.
Jakbyś mógł, to Lesina możesz wciągnąć.
A, nie tego! Nie tego, co trzeba. O, stój!
Dobra, już spokojnie. Wstaję po dół.
Ej, jak zobaczycie na nagraniu, jakie wiksy tu się robią. O, last hit.
Ale heali używają.
Alistar ich tego.
Uważaj, będę starał się tego.
Teraz masz miniony, nie wyciągniesz.
No wiem, widzę.
Przez miniony.
Widzę, widzę, widzę. Czyli mi tylko lagi spadły, to bym powyciągał chętnie. Ale się pięknie trzyma.
Kurde, muszę kupić, bo się lip nie hituje.
Oj. Oj, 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 tu ktoś jest. Oj, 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 oj. Oni mnie biją, to dobrze. Bij ich, bij ich, bij ich i... Dobra, zginął.
No tak, bij ich to.
O, ładnie ich wyciągnąłem. Oj, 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 laga mam.
Piękne. To było, kurde, tam było blisko.
Ale nie padł.
Dobra, mniejsza. No nie padł, nie padł.
Że mnie o lagów, to bym go jeszcze podbił. Chociaż nie wiem, czy go podbiłem, czy nie, bo laga miałem.
No właśnie nie.
No szkoda.
Tam brakło. Ignite'a. O, pił.
Cześć, z tego co pamiętam, to kamień filozoficzny mam kupić. Taki build widziałem. Okay. O, Piniu przyszedł na ganka.
Kurde.
Ja nie rozumiem, co jest grane? Kurde, jak minimalizuję, to mi nagrywanie wywala. A. Ała, uch, mnie boli od słuchawki. O, jaki lag.
<laughs> Wybił.
Piękny. Piękny lag. Ale czekaj moment. Zaraz wrócę. Stanę koło wieży i pół minuty mnie nie będzie, będę awka. Ciao.
<coughs> Dobra, jestem. Spadło coś? Dupa. Brat stwierdził, że musi gadać z kumplem.
Tu w krzakach siedzą, możesz spróbować.
Zaraz mojemu bratu internet wyrypię. Wyciągnę?
Bierz tego. O.
Ty, ale wiesz, że... Mam lagi, kurwo.
Kurde, many braku, tak to by padł szybciej.
Ale patrz. <coughs> Jeszcze jakbym nie miał lagów, to bym go jeszcze podbił.
Dobra, mniejsza to padł. Teraz mi na przykład nikogo nie wyciągaj, nie? Bo ja mam 400 HP, muszę wrócić. Tylko jeszcze chcę polas hitować.
Nie, tutaj warda postawię. Ale no...
A na razie jest u mnie to trochę cienko.
Zarypię mojego brata, zarypię normalnie.
Dobra. Wracam iść pod wieżę. Bo widzę, że tu Alistar idzie.
Też wrócę.
Dobra. Kupimy
Oj, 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 oj.
to i to i potionę.
Oj, myślałem, że...
Mówiłem, nie wracaj. Tylko podtrzymaj na razie wieżę.
A Piniu tu przyszedł. Piniu, nie pomogę ci.
Przyszedłem, mnie tam nie ma.
Nie pomogę mu, mam taki lag.
Nie ciągnij mu.
No, co ja zrobię? Jeszcze kata do niego idzie, kata do niego idzie. Spróbuję. Czekaj, lagi mi ustąpiły. Ej, kata tu idzie, kata tu idzie.
Niepotrzebnie nawet to ultowałem, ale dobra. Niech przyjdzie.
Wiesz co, wrócę jeszcze na moment. Czekaj, pójdę to ogarnę z nim. Bo nie ogarnę z tym, takim supportem na takich lagach.
O, jest kata. Wrócę, bo to jak ona stoi? Nic ciekawego, nawet butów nie ma. Pff.
Ja pierniczę. Skate jest taki gówno. Czemu to taki?
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Ech.
Przeciwnik pokonany.
A na razie całkiem, całkiem sobie radzi nasz team.
SS.
Kurde, wardów nie kupiłem. Nic nie kupiłem.
Dzięki za SS, chłopaki.
Mówiłem SS2.
Mówił.
Za wolno troszkę.
Dawno mówiłem. No dobra. Brakuje budki.
Też się wrócę, bo nie kupiłem nic.
Kurde, za mało. Za mało przyfarmiłem.
To patrz, ile ci kasy potrzeba.
No nie doliczyłem tych berserkerów, wiesz? Dlatego.
W sumie jak... A nie, mam.
Wow. Ale to...
A tam na górze jest wiksy.
Dragona.
Się dzieją. <coughs>
Dobra, pusznij im wieżę.
Przeciwnik pokonany.
Mhm, proszę, proszę.
Sojusznik pokonany.
Czekaj, bo mi troszeczkę się ogarnęło.
Dwa trupy na koncie wroga.
Tak troszeczkę. Nie, nie ogarnęło się. A siedzicie panowie w nocy?
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Co?
Siedzicie w nocy?
Nie lasituj mi.
No zobaczymy.
Sorry.
Trzy trupy.
Jaki typ?
Sorry, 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 sorry. Zapomniałem.
Brr, dobra.
Dobra, puszujmy.
Puszujemy, puszujemy, póki się da.
Czekaj, ja tu walnę warda. Co ja jednego kupię? The fuck? Chcesz Alistara?
Koniec serii.
Akurat laga.
Nie.
Złapałem.
Dobra.
No, nie mogę się ruszyć.
Cofnijmy trochę.
Nie mogę się ruszyć.
Seryjny zabójca.
Spamowałem skille, coś tam trafiłem.
Dwa trupy. Trzy trupy.
Aha! Support.
Przeciwnik pokonany.
Patrz, na mnie pójdzie. Masz kwadrę.
Unicestwieni.
Chciałem, żeby na mnie poszła, ale myślałem, że nie padnę. Lag. Ale Sawarax! Masz uwiecznioną kwadrę.
Cieszę się. Dobrze katę wyciągłeś. Tak to mnie zabiła.
No. Tak szczerze, lepiej, dużo lepiej by mi szło, gdybym nie miał tych lagów.
Dobra, trochę przypuszowane. <clears throat>
Dlatego się pytam, czy będziecie siedzieli w nocy, bo by można było jeszcze coś nagrać bez lagów, nie?
Dobra.
Bo w nocy mój brat będzie spał.
Mhm.
Na 100%. Uciekaj!
Zależy. Nie wiem, zobaczymy, to zależy jak.
Albo jak chcesz, albo jak chcesz.
Idę mu pomóc.
Szalejesz dzisiaj.
Widziałeś? Ona ultowała, ja se stałem. No to jest to.
Uciekaj!
O!
Uciekaj! O fuck, czemu ja tu stoję? Wyciągnę!
Nie zdążyłem.
A, starałem się.
Dobra.
Wróć się.
Dobrze, dobrze. Wyciągłeś mi to.
Ja tam chciałem cokolwiek wyciągnąć, ale... No mówię, ja to mam lagi, no to tak, ja to tak robię na wyczucie w miarę, ale... Nic takiego, wiesz.
Dobrze wyciągłeś, bo akurat teraz ci się kurde nawet życie udaje, bo mnie dorwał.
Bo wiesz, ja tam widzę mniej więcej i wtedy ciągnę, nie?
Lesina wyciągłeś.
Ale no, zobaczysz zresztą, nie? Tam jak tam będzie to. Bo to tam wrzucę, nie? Jako tam odcinek gra na lagach, czy coś takiego.
To mi się podobało. MFK ultuje, a ją sobie z tego z autoataku i pada.
Nie widziałem tego akurat. Ja mam lagi. Mam 18 hitów.
Ja od następnego sezonu zaczynam streamować.
To fajnie. A czemu nie w tym jeszcze? A, jakie ja mam lagi.
Zresztą zobaczymy. Ja bym się w nich bił.
Ja nie wiem, ale to ja bym musiał...
No ja też.
A, minionka wyciągnę. Ale lagi. O! Zbiłem się, ale to nie było specjalnie.
Albo oni się bili we mnie, nie wiem.
Ja bym ich wbił, oni tu są.
<coughs> Masz okazję.
No tak, tylko...
Sojusznik pokonany.
O, ale mnie...
Przeciwnik pokonany.
A, padnę. Kurde.
Trupy na koncie wroga.
O nie. Nie. Pięknie, pięknie.
4 trupy.
Też jest kwadra uwieczniona.
A, penty nie.
Znaczy może nie A, dobił.
Koniec serii.
Nie widziałem ostatniego trupa, ale dwa widziałem. Kwadra ważniejsza. Ale penty nie było jeszcze.
Prawie by było.
Jeszcze nie było penty.
Aha. Prawie by była penta.
Wiecie co, teraz będzie blitz penta. Czuję to.
O, master go dobił.
Where is my pentakill?
Dobra, jest OP. <clears throat>
Ła!
Kurde, trochę za szybko się zaczęły teamfighty, bo słabą farmę mam.
Ale masz dużo killi. Słabą farmę. Nie narzekaj.
Oj tam.
A, uwaga!
Dobra, idę po pentakilla.
O fuck. W cholerę. Dostałem noża.
Dobra, dobra.
Mam takie lagi. Ja nie mam. Co to jest? Gra na lagach w Lola, no. To jest śmieszne. To przez brata mego. Aha.
Dobra.
Nie polecam tego oglądać.
Przeciwnik pokonany.
Ciągnąć! Nie zdążyłem.
2.
Flash i ciągnę. Nie mam czym. Exhaust masz.
Uważaj.
O! Wieża! Ja nie mogę się ruszać.
Finiu, master.
Dzięki.
O! Jakie wiksy są na lagach, to jest śmieszne.
Dobra. Puszujemy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A ja twardy kupiłem, nie rozstawiłem.
Dobra.
Chodźcie na Drake'a.
To zbieramy Infinity.
Albo nie.
Ty masz W. Czemu go nie wykorzystujesz? Żeby biec?
Ale co?
Sojusznik pokonany.
Przeszedłem przez ścianę.
Przeciwnik pokonany.
O, tam ktoś był.
Dwa trupy. Przeciwnik pokonany.
Dobra, walnę drugiego tu, żeby nie było.
Trzy.
O! 3! Nie, nie będzie 4. Ej! Ej, tu jest coś!
Dobra, idę go zabić. Biegnie za... Co?
A, ciągnąć! Nie, nie. Fajnie. Myślałem, że przebiegnie jeszcze kawałek. Pchamy, chodź.
Wszyscy surrender, dobra, GG.
Aha, już jest surrender, okej.
Zwycięstwo!
A więc to by było na tyle z drugiego odcinka z League of Legends. Wygraliśmy tym razem, <laughs> ja nagrałem na lagach. A Piniu oraz Sawara zgarnęli quadry. Więc myślę, grę za udaną poza moimi lagami. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć. Pożegnajcie się.
No siema, siema.
Swaraksie
Za kurde.
i Piniu.
Już sprawdzałem GG, mam trochę spam.
Dobra, na razie.
Kto już idzie?